Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych na miesiąc październik 2022. Jest to czytanie dla wszystkich znaków zodiaku i macie do wyboru tutaj trzy talie. Moi drodzy, <clears throat> zobaczymy, co te talie mają do powiedzenia dla Was na ten miesiąc, dlatego bardzo proszę, wybierzcie jedną z nich. Pierwsza to Tarot Nocy, druga to Tarot Illuminaty i trzecia Boski Tarot. Dodatkowo jeszcze wybiorę z talii The Light Seers Tarot rady dla poszczególnych znaków zodiaku, począwszy od wagi. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za lajki, za subskrypcję mojego kanału, za komentarze, jak również za maile kierowane na mój adres mailowy. Bardzo Was również proszę, żebyście po obejrzeniu tego filmu postawili łapkę w górę, zakomentowali, czy też zasubskrybowali mój kanał. Bardzo Was proszę. W każdym razie teraz będziemy czytać dla Was energie ogólne na miesiąc październik 2022. Wybierzcie sobie talię numer 1, talię numer 2 i talię numer 3 i dodatkowo począwszy od wagi damy tutaj jeszcze radę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze. Zaczniemy od talii numer 1, czyli Tarot Nocy. Co dla Was na ten miesiąc październik? Oczywiście karty wcześniej oczyściłam i potasowałam. I zaczynamy. Energia ogólna. Ósemka pentakli. Co przechodzi do przeszłości? Piątka kielichów. Dlaczego ta piątka kielichów przechodzi do przeszłości? Bo pustelnik. Może tak, ja już zacznę coś mówić na ten temat. Ogólna energia jest taka, że Wy będziecie pracować nad sobą, nad swoimi energiami. Ja mam wrażenie, że Wy jesteście tak jakby w trakcie pewnego rodzaju pracy nad sobą, pracy nad swoimi emocjami, uczuciami, pracy nad też pracą, tak? Nad finansami i tak dalej. Pamiętajcie, że jest to czytanie energii ogólnych, także nie ze wszystkimi będzie rezonować. Także zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje. Do przyszłości odchodzi piątka kielichów, czyli <laughs> pewnego rodzaju niezauważanie pewnych rzeczy, pewnego rodzaju foch. Nie widzę, nie postrzegam pewnych rzeczy, nie wiedzieć dlaczego, ale karty nam mówią dlaczego. Dlatego, że Wy macie wiedzę już na pewne tematy. Dlatego, że Wy potraficie być sami ze sobą. Dlatego, że Wy potraficie zauważać to, co jest dla Was istotne, to, co jest dla Was potrzebne, moi drodzy. Piątka kielichów mówi właśnie o tym, że my nie widzimy czegoś, co jest w zasięgu naszego wzroku. A dlaczego nie widzimy? Dlatego, że nie potrafimy postrzegać tego, co jest dla nas ważne. I to odchodzi do przeszłości. Wy potraficie żyć sami ze sobą, ze swoją wiedzą, tak? I z tym, że ja potrafię coś zauważyć w emocjach, w pracy, w finansach, tak? I ja to widzę. Być może widzę też swoje emocje, bo to są jednak kielichy. Wyzwanie tego miesiąca to jest Król Pentakli. Może to być mężczyzna na stanowisku, który ma zasoby, który ma pieniądze. Być może on tutaj w pewien sposób zamydlił Wam postrzeganie siebie i rzeczywistości, ale wyzwanie może być też to dla Was, że Wy nie potraficie utrzymać pieniędzy, nie potraficie utrzymać zasobów, finansów, nie potraficie gospodarować swoimi pieniędzmi, które zaoszczędziliście. Tak? Gdzieś Wam to może też uchodzić.
niezauważonym. Ale ponieważ mamy tutaj w energii ogólnej, w takiej głównej energii ósemka pentakli, wy będziecie nad tym pracować, właśnie nad swoimi finansami przede wszystkim, ponieważ to się tutaj na pierwszy plan wysuwa. Będziecie umieć zarządzać swoimi pieniędzmi, swoimi oszczędnościami. Ale jaka jest rada na to wyzwanie, na tego króla pentakli? Śmierć. Właśnie inaczej robię pewne rzeczy niż dotychczas. Nie potrafię zaoszczędzić pieniędzy, to teraz będę umieć zaoszczędzać te pieniądze, będę się tego uczyć i będę nad tym pracować. Nie potrafię zrozumieć mężczyzny, który jest w energii króla pentakli. Będę starała się zrozumieć jego intencje. Będę starał się zrozumieć to, co on ma mi do powiedzenia. Czyli zupełnie inne spojrzenie na pewne sprawy. I tak powinniście postępować, bo to jest rada na wyzwanie. Zupełnie inaczej, z innej strony. Coś umiera, coś się rodzi. Coś zupełnie, zupełnie innego. Wasza siła w tym miesiącu to jest rycerz kielichów. Spójrzcie w swoje emocje, spójrzcie w swoje uczucia. Wy też będziecie mieć taką radość, mimo wszystko radość w sercu, radość w czakrze serca. Będziecie się cieszyć z tego, że potraficie dostrzec pewne rzeczy, że potraficie być może być chwilę w samotności, żeby przemyśleć, przemedytować. Będziecie się cieszyć z tego, że dostrzegacie pewne rzeczy, że macie wiedzę, że uczycie się czegoś, jesteście otwarci na zdobywanie informacji na wszelaki temat. Jak wychodzicie z tego miesiąca? Z energią asa buław, czyli z siłą działania, z porywem, z ogniem, z otwarciem się, znalezieniem klucza do swoich bolączek, ale być może nie, znalezieniem klucza do tego, żeby działać, żeby inaczej postrzegać rzeczywistość. Macie bardzo dobry miesiąc, moi drodzy. Z energią właśnie ruchu.
A waszą siłą jest miłość, świeża miłość do siebie, do swoich uczuć, do swoich emocji, do pieniędzy, do zarabiania, do oszczędzania, do wszystkiego, czego tylko zapragniecie. Dodatkowa karta jest karta czwórka kielichów. Spojrzycie na pewne sprawy zupełnie z innej perspektywy, inaczej będziecie widzieć siebie. O tym też mówi karta śmierci w Radzie. Spójrzcie inaczej niż dotychczas to się działo. No i jeszcze w przełożeniu rydwan, czyli ruch do przodu, co potwierdza energię asa buław. Czyli działamy, czyli ruszamy, czyli mamy nowe pomysły. Życzę Wam wszystkiego dobrego na ten miesiąc październik, moi drodzy. A teraz zobaczmy, co dla osób, które wybrały talię numer 2, czyli Tarot Illuminati. Energia główna, od tego właśnie zaczniemy. Cesarz, pięknie. Jestem w swojej energii, siedzę, mam wyobrażenie na temat swojego świata, swojego istnienia i nie mam zamiaru zmienić swojego zdania. Układam sobie wszystko po swojemu. Do przyszłości odchodzi karta ósemki pentakli. W negatywie to mówi o takiej pracy, która nie daje nam nic. My pracujemy, pracujemy, dążymy do czegoś, ale tak w zasadzie nie zdobywamy żadnych doświadczeń, ani też nie zdobywamy nic, co by się na tą pracę przekładało. Czyli ciężka robota za nami. To przechodzi do przeszłości. Dlaczego to przechodzi do przeszłości, moi mili? Dlatego, że karta siły. Dlatego, że już wy wiecie, jak to zrobić. Dlatego, że wy wiecie, jak tutaj posiadać hierarchię wartości. Jak być pewnym siebie, tak? Jak dochodzić do pewnych rzeczy. Nie, praca to jest dobra rzecz, jak najbardziej, ale taka praca, która przynosi rezultaty, ale do przyszłości Przychodzi dla Was coś, co nie dawało żadnych rezultatów, pozytywnych rezultatów. Czyli ja robiłam, robiłam, narobiłem się, a tak w zasadzie nic z tego nie mam. A teraz mam siłę, strategię do działania, wiem, jak to zrobić. Ja to tutaj bym powiedziała strategiczne działanie. Do tego, żeby właśnie dojść do energii cesarza, czyli bardzo mocnej, silnej energii, która pozwoli Wam w tym miesiącu na hierarchię pewnych rzeczy. Wy będziecie wiedzieć, co jest dla Was ważne, ważniejsze, najważniejsze, a co jest dla Was w ogóle nieważne w tym miesiącu. Wyzwanie. Wyzwaniem dla Was jest... Poważne karty macie. Arcykapłan. Co może mówić arcykapłan w negatywie? Że nie działam zgodnie ze swoimi przekonaniami, swoją wiarą, swoimi takimi przekonaniami, swoją moralnością. To jest wyzwanie. Działajcie zgodnie ze swoją właśnie moralnością, z tym, co jest dla Was takie wewnątrz, duchowe. Tak? Jaka jest rada na to wyzwanie? Radą na to wyzwanie jest słońce. Macie dużo arkan wielkich, żeby nie powiedzieć prawie wszystkie. Ocieplenie, wyjdźcie na światło słoneczne, czy jest go dużo, czy mało, nieważne. Spróbujcie spojrzeć na pewne sprawy z perspektywy dziecka. Tak? Ono wam powie, co jest dla was ważne. Ono wam powie, co jest dla was moralne, a co nie jest moralne. Otwórzcie się na to. Dużo starajcie się wziąć energii właśnie ze świata, ze wszechświata, ze słońca, żeby zrozumieć pewne rzeczy. Żeby pracować tak, żeby to było po mojemu. Żebym mogła, mógł sobie ułożyć życie tak, jak ja tego chcę i potrzebuję. Wasza siła to jest trójka pentakli. Zaczynam wszystko od początku. Jeżeli zauważyłam, że ta praca, którą dotychczas dokonywałem, nie przynosi żadnych rezultatów, to ja zaczynam wszystko od początku i mogę to zrobić. Dlaczego nie? Dlatego, że mam predyspozycję, mam siłę do tego, wiem, jak do tego podejść, wiem, czego potrzebuję. Wszechświat mi sprzyja Stare działanie odchodzi do przeszłości, stara robota odchodzi do przeszłości. Waszą siłą jest wejście właśnie w coś nowego. Jak wychodzicie z tego miesiąca z energią arcykapłanki, wiedza, zrozumienie, odkrycie pewnych prawd, odkrycie pewnych rzeczy, które mogły być dla Was zatajone, ukryte. Poznajecie prawdę na każdym poziomie swojego życia. Jeszcze raz powtarzam, że jest to czytanie ogólne. Jeżeli chcecie szczegółów, zapraszam do kontaktu. W każdym razie wychodzicie z energią bardzo mądrej osoby i energii takiej, że coś przede mną się odkrywa. Dodatkowo mamy jeszcze piątkę mieczy, czyli wygrywam ze sobą. Ja jestem w pozycji wygranej, ja wiem, co mam robić i tak też tą kartę czytam, widząc to, co tutaj się odkryło. To ja jestem w pozycji zwycięzcy. I w przełożeniu mamy dziewiątkę mieczy. Uważajcie tylko na swoje myślokształty, myślcie pozytywnie i nie kreujcie w swoich głowach to, czego tak naprawdę nie ma. Bardzo piękny miesiąc. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę wszystkiego najlepszego. I co dla osób, które wybrały talię numer 3, czyli boski tarot. Główna energia dla Was w tym miesiącu. Czwórka mieczy, odpoczynek. Intuicja, co odchodzi do przeszłości. Siódemka mieczy, wampiry energetyczne. Odpoczniecie sobie od nich. Osoby, które czerpały z Was energię i moc. Tak? Coś takiego odchodzi do przeszłości. Ale dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że as buław, że Wy będziecie mieć siłę do działania po tym odpoczynku. Bo pamiętajmy o tej energii głównej. Odpoczynek. Was intuicja poprowadzi, jak zacząć działać, na czym skupić uwagę.
Dlaczego ten wampiryzm energetyczny odchodzi do przeszłości? Dlatego, że wy jesteście ponad to. Siódemka mieczy jest niżej w stosunku do asa buław, który jest czymś nowym, nową potęgą, nowym działaniem. Wy już nie pozwolicie żadnej osobie czerpać ze siebie energii. Ani w pracy, ani w życiu prywatnym. Tak? Czytanie ogólne. Pamiętajcie, że ja bardzo ogólnie czytam te karty. Jeżeli chcecie szczegółów, zapraszam oczywiście do kontaktu. Jakie jest wyzwanie na ten miesiąc? Rycerz mieczy. Nie pozwólcie zrobić wokół siebie zbyt dużo zamieszania, dlatego ten odpoczynek, mogą pojawić się energie, które, albo osoby, które będą chciały wprowadzić, zamieszać, zrobić takie tornado, zamieszanie. Nie pozwólcie sobie na to. To jest czas odpoczynku, czas intuicji. To może być wyzwaniem. Te osoby mogą być dla Was wyzwaniem. Ale myślę, że to nie będą osoby, które będą chciały z Was czerpać, tak? Bo energia złodziejstwa odchodzi do przeszłości. Złodziejstwa, ja tutaj mówię energetycznego, tak? Jaka jest rada na to, żeby Wam tutaj nikt nie zburzył spokoju? Radą jest siódemka denarów, czyli powoli, a do celu. Szczęśliwie, a do celu. Ja wiem, że ten odpoczynek mi będzie służył. Ja powoli i z taką energią oczekiwania, z energią spokoju dojdę do tego, czego potrzebuję. Ktoś będzie chciał zburzyć wasz spokój? Nie. Wy powiecie stop. Jest siódemka denarów. Ja zasiałam spokój, ja chcę odpocząć, ja chcę wyostrzyć swoją intuicję i nikt tutaj nie będzie mieszał w mojej energetyce. Jaka jest siła? Siłą dla Was jest wisielec, czyli energia spokoju, zawieszenia. Tego potrzebujecie w tym miesiącu. Potrzebujecie spojrzeć na sprawę z innej perspektywy, z takim zatrzymaniem. Czas się dla Was w tym miesiącu powinien zatrzymać i to jest Wasza siła. Wy będziecie chcieli odpocząć. Powiecie sobie stop.
Koniec tego. Koniec niepokojów, koniec z osobami, które mi nie służą. Ja wiem, jak mam postępować w tym miesiącu. Wychodzicie z energią dziesiątki kielichów, czyli spokój, rodzinność i jeszcze raz spokój. To jest, moi drodzy, jak patrzę na te karty, to tu jest właśnie energia w tym miesiącu takiego przystopowania, odpoczynku, zbierania sił, spojrzenia na pewne sprawy z innej perspektywy. Dodatkowo mamy trójkę kielichów. Cieszmy się z tego, co mamy. Cieszcie się z tego, że potraficie zrobić coś, co być może w przeszłości było dla Was trudne. Radujcie się z tego. Radujcie się ze spokoju, z możliwości spojrzenia na pewne rzeczy z innej perspektywy, z możliwości tego, że możecie wyostrzyć swoją intuicję. I z przełożenia jest szóstka mieczy, czyli odchodzę od tego, co nie jest dla mnie dobre. Bardzo fajne energie, spokojne energie, wyważone i tego się trzymajcie. I zobaczymy jeszcze, co dla znaków zodiaków wszystkich jako rada. Zaczynamy od zodiakalnych wag. Jaka dla Was tutaj jest rada na miesiąc październik? Wagi. Szóstka pentakli. Zauważcie to, czego nie widzicie, bo wszystko jest w zasięgu Waszego wzroku i wszystko jest w zasięgu Waszej ręki. Rozejrzyjcie się dokoła, nie smućcie się, drogie wagi, w tym miesiącu. Macie pomoc, macie wszystko to, tylko trzeba podnieść głowę i to zobaczyć. Strzelec, rada, koło. Wszystko może się zmienić. Jeżeli się zmieni, czerpcie z tego wszystkiego, co najlepsze. Pamiętajcie, raz na wozie, raz pod wozem. Jeżeli jesteście na wozie, to jak najbardziej na to zasłużyliście sobie. Skorpion, rada na październik. Sąd. Pozwólcie sobie na odpłynięcie, pozwólcie sobie na to, żeby zmienić swoje przekonania, bo jak nie, kiedy, jak nie, właśnie w październiku. Zmieniam siebie, odradzam się i myślę i postrzegam rzeczywistość zupełnie inaczej.
Koziorożec, rada na październik. Paź Pentakli, szkolenia, kursy, warsztaty. Jeżeli będziecie mieć propozycje warsztatów, kursów, doskonalenia się, jak najbardziej przyjmijcie to, bo to wyjdzie Wam na dobre. Wodniki, rada na październik. Czwórka mieczy, odpoczynek. Odpocznijcie, nie myślcie za dużo. I ten odpoczynek pozwoli Wam na to, żeby wyostrzyć Waszą intuicję i postawcie w tym miesiącu właśnie na swoją intuicję. Ryby, Król Pentakli, zadbajcie o swoje finanse, zadbajcie o mężczyznę, który może być blisko Was, bo on jest dla Was dobrą energią, pozytywną energią. Oszczędzajcie. Baran, rada na październik, dwójka pentakli. Utrzymujcie równowagę. <clears throat> Jeżeli będziecie mieć możliwość robienia dwóch rzeczy naraz, wejdźcie w to, bo dacie sobie z tym jak najbardziej radę. Byki, cesarzowa. Macie być piękną istotą w tym miesiącu. Macie zasiewać wszystko, co dobre i macie pięknie wyglądać, moi drodzy. Wygląd, zasiewanie to jest dla Was na ten miesiąc. Bliźnięta, piątka kielichów. Rozejrzyjcie się dookoła, bo to, co może Wam się wydawać niezauważalne, jest w zasięgu Waszego wzroku. Podnieście głowę, zauważcie to, bo to jest, cokolwiek by to nie było. Rada dla raków. As mieczy. Bądźcie otwarci na nowe pomysły, na nowe przedsięwzięcia. W tym miesiącu może narodzić się wspaniały pomysł dla Was. Dlatego weźcie to pod uwagę. Lew, Szóstka kielichów. Pozwólcie sobie na odrobinę nostalgii, cofnięcia się w przeszłość, rozmyślanie, postępowanie tak, jakbyście to robili na świeżo, jako dziecko. Tak? Trochę wyluzowania dla Was, drogie lwy. I panny, rada na październik, rycerz kielichów. Jeżeli ktoś przyjdzie do Was z kwiatami, przyjmijcie go. Jeżeli będziecie czuć, że potrzebujecie takiego emocjonalnego miesiąca, przyjmijcie ten miesiąc jako emocjonalny miesiąc. To będzie dla Was, to może być dla Was bardzo emocjonalnie pozytywny czas. Ja życzę wszystkim wszystkiego dobrego na miesiąc październik i pozdrawiam.